Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Witam.
Moi drodzy, dziś pokażemy Wam, jak szybko przerwać atak. Moi drodzy, jeśli nie umiesz walczyć, jeśli nie masz zbytniego doświadczenia, ba, nawet jeśli nie potrafisz złożyć pięści, możesz się skutecznie obronić. Zobacz, uderzenie będzie takim ciapnięciem z góry. Zobacz, takim ciapnięciem z góry. Czyli spójrzcie, mistrz Jarosław przywdział kaptur i idzie mnie zaatakować. Zobacz, ciapnięcie z góry, spójrz, takie ciapnięcie z góry. Oczywiście, żeby to wykończyć, popatrz, ciapnij, ciapnij, ciapnij i po kłopocie. Zobacz, nie użyłem tu w zasadzie żadnej techniki. Sorry, mistrzu, <laughs> nie złożyłem pięści, tylko popatrzcie, ciapnąłem raz, ciapnąłem drugi raz, ciapnąłem trzeci raz. Moi drodzy, gdyby mistrz Jarosław trzymał głowę w górze, tak, to już to pierwsze ciapnięcie wyeliminowałoby go z pola walki. Pamiętaj, zejdź tylko na bok, ciapnij, ciapnij i koniec. Moi drodzy, jak widzicie, nie muszę używać pięści, mogę to zrobić przez takie ciapnięcia. Dzięki, mistrzu, moi drodzy, no i co? Do zobaczenia.